Tomasz Brotoń. Tomek, gratulacje za wygraną. Międzynarodowy mistrz Polski P Z K B, ważny tytuł.
Dziękuję bardzo. No myślę, że tak. Jest to dosyć wyróżniający się tytuł w mojej karierze, także jestem zadowolony z niego.
Jesteś zadowolony z przebiegu walki, to jak się zakończyła, czy bardziej z tego, że e, tak naprawdę nastąpiło rozładowanie, kumulacja i zakończyłeś w swoim stylu, czyli kopnięcie weszło i, i, i było po temacie?
Tak, jestem zadowolony, że tak powiem, że tak udało mi się skończyć walkę moim firmowym kopnięciem, czyli prawą nogą na głowę. Pierwsza runda troszeczkę jak zawsze spięta, bo nie wiadomo, co przeciwnik robi. W drugiej się roz, rozluźniłem, no i nogi wchodziły mu, a twardą głowę miał strasznie, no i to kopnięcie ostatnie zadecydowało o liczeniu i przerwaniu walki.
Było trochę presji, czy bardziej wyłączyłeś się jednak z presji i realizowałeś żelazną konsekwencją taktykę?
Znaczy presja zawsze jest, zawsze jest jeszcze jak się walczy prawie że u siebie, bo Gorlice nie są daleko od Nowego Sącza, to wiadomo, że dużo znajomych osób przyjeżdża i zawsze ta presja jakaś jest, żeby dobrze się zaprezentować.
E, pomijając te wcześniejsze oczywiście rzeczy związane z D S F Kickboxing Challenge, e, teraz gdzie będziesz się spełniał? Bo dzisiaj wygrana na South Battle cztery, jakie dalsze plany ewentualnie?
Plany jakieś tam mamy z trenerem, ale nie mogę jeszcze ujawniać, póki nie ma nic klepniętego na sto procent, także pożyjemy, zobaczymy.
Kategoria wagowa siedemdziesiąt pięć kilogramów ci odpowiada, siedemdziesiąt siedem. Czy będziesz raczej jeszcze próbował zbijać w niektórych walkach, ważnych walkach, być może do niższej? Szybkościowo dobrze się czujesz w, w tym, w tym aspekcie?
Na pewno, tak jak powiedziałeś, do ważniejszych walk jak będzie trzeba zrobić siedemdziesiąt kilo, siedemdziesiąt pięć, te dwie kategorie wagowe mnie teraz interesują. Bardziej wiadomo, że chciałbym w tej siedemdziesiątce, no teraz tak akurat była ta propozycja w siedem pięć, siedemdziesiąt pięć kilogramów, także nawet dla mnie lepiej, bo nie musiałem jakoś dużo zbijać, choć po wakacjach była lekka nadwaga, że tak powiem.
Międzynarodowe zwycięstwo, bo to też trzeba sobie jasno powiedzieć, to jest zawsze wyżej taryfikowane. W tej czołówce wagi właśnie średniej widzisz już siebie jako jednego z tych czołowych zawodników, bo rekord chyba w tej chwili sześć siedem jeden, tak?
Coś, coś koło tego, coś koło tego, ale czy siebie widzę? Nie jest mi to oceniać. Ja tutaj jestem od dawania dobrych walk, starać się dawać dobre walki i od mocnego trenowania.
To kiedy zobaczymy cię z bujną czupryną, bo...
Oj, z bujną czupryną chyba nigdy, ale nigdy się nie zarzekam, bo nigdy nic nie wiadomo.
No dobrze, Tomek, grat jeszcze raz, to, to oczywiście żartujemy.